Wiadomości.com i Słoneczne Radio.com. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. My jesteśmy w pięknym miejscu, w pięknym parku, tuż nad wodą. Co prawda ten klimat i sceneria kompletnie nie pasują do Mikołajek, ale to naprawdę są Mikołajki. Trudno było je przygotować, zorganizować w tym pandemicznym świecie?
No muszę powiedzieć, że ze względu na ogromne zaangażowanie rodziców i nauczycieli, to nie było aż takie trudne, dlatego że każdy się stara, aby pomóc. Także ten nakład czasowy był, ale jak jest rozłożony na wszystkich, to o wiele łatwiej się pracuje. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie ograniczenia sanitarne, regulacje sanitarne, no to staramy się dostosować do tego wszystkiego, co jest zalecane, ale ze względu na to, że impreza jest na zewnątrz i dlatego zorganizowaliśmy ją na zewnątrz, żeby można było być bez masek, bo zawsze mamy tę imprezę w środku, w klubie Polonia i bardzo za nimi tęsknimy i chcielibyśmy tam być akurat teraz, no ale nie możemy. Także zorganizowaliśmy tę imprezę na zewnątrz, ale cały czas mamy hand sanitizers, dostosowujemy się do wszystkich ograniczeń i to jest możliwe, żeby zorganizować taką imprezę. Ale też mamy ograniczenia osób. Możemy tylko mieć do 50 osób, także lista gości była bardzo dokładnie policzona, tak żeby było tylko 50 osób, tak jak są zalecenia.
Wiem, bo musiałem wcześniej anonsować swój przyjazd, ale bardzo dobrze. Przepisy są przepisami. Bardzo ładny strój, to taki wyjściowy na co dzień.
Pani Lidia Wicz, która była reżyserem naszego przedstawienia, dała mi rolę babci. Miałam przyjemność czytania legendy o świętym Mikołaju dla naszych dzieciaków, stąd ten strój.
To najmłodsza babcia, jaką poznałem w życiu.
O, dziękuję bardzo.
Mikołajki to jest naprawdę mega przedsięwzięcie, w związku z czym rodziców trzeba zaangażować do pracy. Dużo było przygotowań.
Trzeba było troszeczkę rzeczywiście poświęcić czasu, szczególnie teraz, kiedy to wszystko jest zupełnie inne, ale mamy tak wspaniałych rodziców, że nie było problemu, każdy po prostu ochoczo zabrał się do pracy i przygotowaliśmy tak piękne przedstawienie i teraz będzie poczęstunek mały dla dzieci.
Trudno jest odmówić chyba organizowania Mikołajek dzieciakom, które na tego Mikołaja zawsze czekają.
Tak, dzieciaki po prostu tutaj były priorytetem naszym i po prostu szczególnie teraz nie chcieliśmy, żeby ich ominęła po prostu ta przyjemność, na którą czekają raz do roku, prawda? No i oczywiście piękna pogoda dopisała, także dziękujemy tam u góry też wszystkim. <laughs>
Jestem mocno stremowany, bo to jest belferka, nauczycielka.
Tak.
Czego?
W Tarpon Springs, w polskiej szkole, mam klasę szóstą, więc uczę języka polskiego, no bo to jest podstawa, geografii i historii Polski.
No ale tutaj widziałem bardzo mocne zaangażowanie generalnie w te wszystkie charakteryzatorskie kwestie, również aranżacyjne, również muzyczne.
No jako nauczyciel i tak mówiąc szczerze, z powołania, z zawodu i z umiłowania chyba do tego, no to tak człowiek się poświęca, nie? Poświęca się dla tej polskości i dla tych wszystkich dzieci, które tutaj są, aczkolwiek jest mnóstwo problemów z tym, że są to dzieci dwujęzyczne i my jako nauczyciele wiemy o tym, że pierwszym podstawowym ich językiem jest język angielski, więc język polski jest ich drugim językiem. Trudno jest czasami od nich to wydobyć, ale daleko staramy się.
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt zająca nie było jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejść. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Nie brakuje wam śniegu?
Brakuje.
Dlaczego?
No bo można lepić bałwany i można zjeżdżać na sankach.
Wiadomości .com. Twoje źródło informacji.